Cześć, z tej strony Marek i dziś chciałem opowiedzieć Wam o grze Netherwatch. To jest prototyp Netherwatch, który dostałem od Mariucci Designs. Dziękuję za podesłanie. Możecie ich kojarzyć z serii gier Hexplored. Jest to jedna z moich ulubionych serii fantasy, ale tym razem dostajemy coś innego, dlatego że Netherwatch to jest kooperacyjny horror dla 1 do 4 graczy, w którym wcielamy się w agentów tropiących różne nadprzyrodzone rzeczy i tropiących de facto demony i będziemy starali się te demony wytropić i je odegnać. Przy czym nie jest to gra, w której, wiecie, biegamy z shotgunem i strzelamy do wszystkich, tylko raczej taka gra dedukcyjna, gra mroczna, gra taka poważna, jest to taki horror, horror bardziej. Gra trafi na Gamefounda wkrótce, nie znam dokładnej daty jeszcze, ale zostawiam Wam link w opisie tego filmu do takiej strony pre-launch już na Gamefoundzie, na którą możecie sobie wejść i możecie się zapisać na powiadomienie o starcie kampanii. Teraz przenieśmy się nad stół, powiem Wam szybciutko, o co w tej grze chodzi, a potem powiem Wam o moje takie bardzo wczesne, o moich wczesnych wrażeniach. Tak Netherwatch wygląda przygotowany do rozgrywki. Weźcie pod uwagę, że to jest prototyp gry, więc różne elementy, różne komponenty na pewno będą się różnić w finalnej wersji. Jakość tych komponentów, tych różnych żetonów, no to oczywiście nie jest finalna, ale w prototypie oczywiście chodzi o to, żebym ja był w stanie pokazać Wam, o co w tej grze chodzi, no i żebyście Wy zobaczyli, na czym ta gra polega. Więc w tej grze wcielamy się w agentów, którzy trafiają do danej lokacji i muszą wytropić demona, który tą lokację nęka, który gdzieś tutaj jest ukryty i my będziemy musieli zgadnąć, jakby przeprowadzić śledztwo i zgadnąć różne cechy tego demona, odgadnąć, z którym walczymy, żeby odpowiednio przygotować się do rytuału, żeby tego demona wezwać, przywołać, a następnie wykonać rytuał odegnania. W grze mamy, w tej akurat prototypie mam dwa rodzaje jakichś tam tych operacji, takich jakby misji. Każda taka karta mówi Wam, jakiś tam daje wstęp fabularny, informację, jak sobie rozłożyć konkretne pomieszczenia, mówi Wam o tym, jakie żetony w których miejscach rozłożyć, a z drugiej strony mamy informację, co się stanie, kiedy wejdziemy w interakcję z konkretnymi znacznikami, jakieś dodatkowe zasady, daje też nam warunek ucieczki, dlatego że ta gra się może skończyć w ten sposób, że albo tego demona wygnamy, odegnamy, wykonując odpowiedni rytuał, albo po prostu będziemy zmuszeni uciec. <clears throat> Więc tak to wygląda. Więc mamy te różne pokoje, mamy nasze, to się nazywa HQ, czyli naszą, powiedzmy, bazę, w tym przypadku pojazd, w którym myśmy tutaj przyjechali do danej lokacji. W tej naszej bazie mamy różne deki kart, które będziemy mogli pozyskać. Mamy tutaj Essential Items, czyli takie przedmioty niezbędne do wykonania rytuału, różne przedmioty niezbędne do przeprowadzenia śledztwa i wytropienia tego demona. Mamy HQ Items, czyli inne takie przedmioty, które po prostu bardziej zwyczajne, które też mogą nam się w śledztwie przydać. Mamy Scavenge Items, to jest talia kart, które będziemy mogli zdobyć tutaj w lokacjach, chodząc i wykonując odpowiednią akcję. Jeśli mamy gdzieś taki znacznik, no to możemy po prostu przeszukać tą lokację i zdobyć jakiś tu przedmiot stąd.
Zanim zaczniemy grę, musimy wybrać demona, a bardziej wylosować demona, z którym będziemy walczyć. To jest bardzo fajny element gry, dlatego że w prototypie mamy 4, w finalnej wersji będzie 12. Mamy takie pudełeczka, no w prototypie są plastikowe, finalnie jakoś tam będą pewnie ładniej zrobione. Mamy pudełeczka, które nazywa się Demon Vault i mamy 12 takich pudełeczek. I my na początku gry sobie losowo wybieramy jedno z tych pudełeczek, więc kompletnie nie wiemy, z jakim demonem przyjdzie nam się zmierzyć. Każde takie pudełeczko zawiera różne elementy, różne komponenty niezbędne do przeprowadzenia śledztwa, ale zawiera też talię wydarzeń. Ta talia wydarzeń demona będzie łączona z taką talią wydarzeń taką zwyczajną i mieszana i tasowana, więc nigdy nie wiemy, czy wydarzenia, które dobieramy, są od demona, czy takie zwyczajne, no co utrudnia nam jakoś tam śledztwo. No i kompletnie nie wiemy, nie możemy zaglądać, oglądać tych kart do końca, z jakim demonem walczymy. Jaki tu demon się kryje w tym pudełku? Wiadomo, bo dlatego, że na dole samym jest taka koperta i jak już przychodzi ten moment, kiedy wydaje nam się, że wiemy, jaki to jest demon i go przyzywamy, otwieramy tą kopertę i dopiero wtedy wiadomo, z kim nam przyjdzie się zmierzyć. Więc my od początku gry nie wiemy, z jakim demonem walczymy. Naszym celem jest po prostu wytropienie, odgadnięcie wskazówek różnych, żeby tego demona gdzieś tam odnaleźć. Możecie się zastanawiać, skąd my wiemy, jaki to jest demon, jak te wskazówki będziemy szukać. Wskazówek będziemy szukać poprzez różne sprzęty. To Wam jeszcze pokażę, zanim przejdziemy do naszych badaczy. Mamy pełno różnego ekwipunku i ten ekwipunek to są różne przyrządy niezbędne do tropienia demonów i do odgadywania cech demona, z którym walczymy. Dlatego, że te demony mają różne swoje cechy, będziemy starali się je odkryć i drogą eliminacji dojść do tego, z jakim demonem konkretnie walczymy. Każde pudełko z tym naszym demonem ma komponenty dedykowane do tych konkretnych naszych urządzeń. I tu Wam na przykład pokażę coś takiego, że jeśli na przykład mamy, tu miałem źle włożone, to powinno być w pudełku demona, mamy taką karteczkę i mamy odpowiedni sprzęt, możemy tą kartkę z różnymi pytaniami, na przykład Are you in pain, wkładać do tego Spirit Boxa i tu się nam będą różne odpowiedzi wyświetlać, czasem sensowne, czasem nie, co powoduje, że będziemy mogli być może wyśledzić danego demona. I każdy taki z tych przedmiotów, z tego sprzętu niezbędnego do śledzenia tych demonów, to jest taka trochę mini gra w grze i to jest bardzo fajne, bo w inny sposób tutaj się wyszukuje i w inny sposób się tutaj coś sprawdza, w inny sposób się dowiaduje i z jakim demonem mamy do czynienia. Ale nadal będziemy zdobywać różne rzeczy, te różne wskazówki, różne cechy demonów, które odgadniemy, będziemy sobie wykreślać na takim arkuszu, zaznaczać, jakie cechy nam się uda odgadnąć, czy na przykład jakaś stwór, który tutaj jest, ma jakieś cechy, że na przykład tam Darkness, Cold Spot, Teleport, Shapeshift. No i zaznaczając, co nam się uda odkryć, drogą eliminacji dojdziemy do tego po prostu demona, z którym walczymy, no lub nie, miejmy nadzieję, że tak.
I tutaj do pomocy dostajemy Kodeks Demonium, czyli taką księgę, to rzeczywiście to jest prototyp, ale już jest wykonana bardzo fajnie, którą my jako ci agenci dostajemy od naszych zwierzchników, która zawiera mnóstwo informacji na temat demonów, na temat stworów, z którymi walczymy, na temat różnych cech tych demonów, co pozwoli nam lepiej wyśledzić, z kim mamy do czynienia. Dlatego, że nie tylko poprzez używanie tego ekwipunku, który Wam przed chwilą pokazałem, możemy cechy odgadywać, ale czasem poprzez karty eventów. Na tych różnych wydarzeniach będą się działy różne rzeczy i my na podstawie tego też możemy próbować odgadnąć, z kim walczymy. Następnie po opisaniu tych cech mamy opis tych wszystkich demonów. Jakiego mamy demona, jakie on posiada swoje cechy, jakie musimy mieć summoning circle, czy to taki okrąg, gdzie będziemy go przyzywać, jakie relikty musimy mieć, żeby go odegnać, jak wygląda cały rytuał odegnania konkretnego demona. Dla każdego demona ten rytuał odegnania wygląda kompletnie inaczej. Więc my musimy po to odgadnąć cechy tego demona, z którym walczymy, żeby się odpowiednio przygotować, dlatego że te różne relikty, te różne przedmioty potrzebne do rytuału możemy pobrać z naszego HQ, z naszej bazy, ale w momencie, kiedy demonem już walczymy, jesteśmy na tym etapie walki z demonem, nasza baza już jest dla nas niedostępna. Demon pozamykał wszystkie drzwi i musimy z nim walczyć. Więc jeśli się źle przygotujemy i weźmiemy złe przedmioty ze sobą, źle się przygotujemy do tego rytuału, bo odgadliśmy nie tego demona, no to nie będziemy mieli szansy go pokonać, będziemy musieli po prostu starać się uciec żywi ze środka. Więc to jest bardzo spoko. Oprócz tych cech tych demonów mam informacje o przedmiotach, które posiadamy, o tych wszystkich przedmiotach, które przed chwilą Wam pokazywałem, jak ich używać, jak używać tych różnych okultystycznych przedmiotów, żeby wytropić tego demona i odgadnąć, jakie on może być cechy, jakie on może mieć charakterystykę, żeby jak najlepiej się przygotować do walki. I na tym przygotowaniu, na tych wskazówkach polega pierwsza część tej gry. Mamy naszych badaczy, w wersji prototypowej mamy tych badaczy 8, mamy 4 planszetki, one są dwustronne i każdy taki badacz ma miejsce na tor akcji, gdzie zaznaczamy, ile akcji nam zostało, miejsce na tor poczytalności, jakąś unikalną pasywną zdolność, unikalną jakąś umiejętność pasywną czy jakąś, którą możemy sobie odpalić. Ma miejsce z lewej i prawej strony na lewą rękę, prawą rękę na jakieś przedmioty, no i miejsce w kieszeniach. Jeśli gramy jednym lub dwoma badaczami, mamy 3 miejsca, pocket 1, 2, 3. Jak gramy w 3-4 osoby, mamy tylko 2 miejsca w kieszeniach. Więc jesteśmy ograniczeni tym, co możemy nosić, więc możemy oczywiście coś wnieść do tych lokacji, pozostawić na ziemi i w przyszłości tego używać, ale no nie możemy jakby wszystkiego ze sobą targać, dlatego określenie, z kim walczymy, z którym demonem, jest dosyć ważne.
Mamy te lokacje, mamy tych naszych badaczy i jak wygląda rozgrywka? Rozgrywka wygląda tak, że w zależności od tego, czy demon jest ukryty, czy demon nie jest ukryty, troszeczkę inaczej. Dlatego, że demon na początku gry jest w stanie dormant, czyli gdzieś tam jest ukryty. Nie wiemy, nie widzimy go, nie ujawnił się jeszcze. I wtedy wygląda gra rozgrywka tak, że bierzemy naszą postać. Ta postać wykonuje trzy akcje. Następnie po tych trzech akcjach dociągamy górną kartę z talii Fate, to jest jakieś tam wydarzenie, i potem rozgrywka rozgrywa swoją turę kolejny badacz i tak dalej, i tak dalej. Demon nie zawsze musi być ukryty, czasem może się pojawić na planszy, wtedy nie wiem jeszcze jaki, ale jakoś tam swoją obecność manifestuje i on gdzieś się będzie na tej planszy pojawiał i wtedy, jeśli taki demon się pojawi na planszy, gra wygląda troszeczkę inaczej, dlatego że wtedy on robi troszeczkę inne rzeczy, bardziej groźne, stara się generalnie nas dopaść i nas zabić. I wtedy każdy badacz rozgrywa tylko dwie akcje, ale jakby wszyscy badacze rozgrywają swoje dwie akcje i potem rusza się demon. Czyli w zależności od tego, czy demon jest ujawniony, czy nie, gra wygląda troszeczkę inaczej. Mamy tę lokację. Jeśli demon się pojawi, możemy się ukrywać, mamy takie specjalne tokeny ukrycia. Znaczenie ma też, czy pomieszczenia, w których jesteśmy, są rozświetlone, czy w ciemności, czy w mroku. Tutaj ciemność ma duże znaczenie, no bo ciemność działa na korzyść demona, a na niekorzyść naszą. Mamy latarki, mamy jakiś sprzęt, możemy próbować rozświetlać różne pomieszczenia, wtedy mamy troszeczkę łatwiej. Bo jak zaczynamy na przykład w ciemnym pomieszczeniu, rzucamy taką kością Sanity i tracimy po prostu poczytalność na początku każdej tury. No jest szansa, że nie stracimy, bo to jest jedna ścianka, nie no, czy dwie ścianki, które nic nie mają, ale ogólnie tracimy. No ale ten demon znowu nam te światło gasi, więc jakby światło też ma tutaj znaczenie. Ale wracając do tego, co mówiłem. Wykonujemy sobie trzy akcje i możemy chodzić, możemy się przemieszczać po tych lokacjach, możemy zbierać wskazówki, które gdzieś tu się mogą pojawić. Na podstawie tych wskazówek możemy odpalać nasz unikalny sprzęt. Jeśli mamy karty sprzętu, który odpowiada tym różnym tutaj bajeranckim gadżetom, możemy próbować tych wskazówek szukać zgodnie z instrukcjami, które są napisane w tym kodeksie Demonium. Możemy przedmioty zbierać, możemy przedmioty zostawiać i staramy się, mówię, no, zdobyć jak najwięcej wskazówek, żeby odgadnąć, z kim mamy do czynienia. Będziemy musieli się wracać do naszego HQ, będziemy musieli w tym naszym HQ zdobywać, zbierać ekwipunek, zbierać karty, które być może pozwolą nam się z tym demonem zmierzyć. Na końcu, tak jak mówię, jeśli załóżmy mam normalną turę i wykonaliśmy nasze trzy akcje, dobieramy górną kartę z tej talii. Mamy taką specjalną komponent, w którym polega to na tym, że karty wkładamy do środka i odczytujemy z drugiej strony. I teraz w zależności od tego, czy demon jest dormant, ukryty albo manifested, ujawniony, coś tam się dzieje, to wsuwamy po to, żeby nie widzieć tego numerku, dlatego że te numerki rozróżniają karty specyficzne dla demona od kart specyficznych dla takich ogólnych, kiedy tworzymy na początku talię, więc chodzi o to, żebyśmy nie wiedzieli, czy czytamy kartę demona, czy nie, no bo to może jakoś nas tam naprowadzić. No i wykonujemy to, co się tutaj dzieje. Może się pojawić demon, coś tam negatywnego się może stać, ale czasem pozytywnego.
Te karty wydarzeń, pierwszych kilka, w zależności od wybranego poziomu trudności, pierwszych kilka jest niebieskich, czyli takich bardziej lightowych, a potem już idą te czerwone, czyli coś złego się będzie generalnie działo. I teraz tak, jeśli ta talia dojdzie do końca, a nam jakby nie zrobiliśmy tego rytuału przywołania, pojawia się demon, okazuje się, że on jest za mocny, nie możemy go odegnać i wtedy naszą jedyną opcją jest ucieczka. Jak ucieczka wygląda, jest opisane na tej karcie misji, co musimy zrobić, żeby po prostu uciec. <clears throat> No i to jest ten negatywny scenariusz, bo wtedy po prostu tylko zostaje nam ucieczka i tyle. Ale w pozytywnym scenariuszu wygląda to tak, że kiedy już mamy, wydaje nam się, że wiemy, z jakim demonem walczymy, możemy go przyzwać. Robimy wtedy rytuał przyzwania, musimy mieć odpowiednie przedmioty i ten demon pojawi się na planszy. I wtedy możemy albo z nim walczyć, wykonać rytuał, ten cały banishment ritual, który jest opisany w tej księdze, na przykład banishing strzyga, czy tam banishing jakieś takie mamy jeźdźca, Tamazoca, jakiś nietoperza, no w każdym razie musimy ten rytuał odegnania wykonać, ale tylko pod warunkiem, że mamy odpowiednie przedmioty, bo jeśli źle odgadliśmy, z jakim demonem walczymy i na przykład przynieśliśmy ze sobą z tego HQ naszego, z tej naszej bazy przedmioty, które teraz są nam nieprzydatne, bo akurat temu demonowi na nic się nie przydadzą się, żeby go odesłać, no to jesteśmy w przysłowiowych czterech literach i wtedy również pozostaje nam ucieczka. Demon, kiedy się pojawia, no to karty eventów już nie mają znaczenia. Wtedy mamy taką po prostu, bo już wiemy, jaki demon się pojawił, przyzwaliśmy go albo ten talia eventów doszła do końca, demon jest po prostu potężny i używamy już takiej karty. Mamy karty demona, on ma swoje różne pasywne umiejętności, ma różne swoje akcje, które będzie wykonywał, no i wtedy walka z nim już jest jakby przeciwko niemu jest dużo trudniejsza. Albo robimy rytuał odegnania, albo po prostu uciekamy z lokacji. Jeśli wszyscy badacze zginą, gra się kończy, ale jeśli gram na przykład dwoma badaczami lub więcej i któryś z badaczy zginie, no to dla niego gra się nie kończy, dlatego że on zamienia się w ducha i nam może pomóc. To jest też fajne, że mamy taki cały kartę Afterlife, gdzie gramy jako Specter, mamy troszeczkę mniej akcji, ale mamy również akcje, które możemy wykonywać, żeby innym graczom, którzy zostali tutaj żywi, żeby oni jakoś przetrwali. Więc fajne jest to, że jak jest eliminacja gracza, no to nie jest tak, że on teraz idzie do domu albo nie zaczyna oglądać telewizor i się nudzi, tylko też może grać, ale po prostu jako duch. No a jeśli gramy true solo jednym badaczem, albo wszyscy badacze zginą, no to niestety przegraliśmy. Więc na tym polega ta rozgrywka, na chodzeniu, badaniu, wykorzystywaniu naszego ekwipunku, naszego sprzętu, żeby wytropić tego demona, przyzwać go, no i go odegnać, a w najgorszym razie po prostu uciec. Jak już mówiłem, jest to prototyp, ale w finalnej wersji ma być 12 demonów, więcej lokacji, te lokacje będą dwustronne, bo teraz są jednostronne, być może więcej badaczy. No i tak wygląda gra. Jeśli chodzi o granie solo, można grać dowolną liczbą badaczy, można grać true solo jednym, dwoma, możecie grać trzema, czterema, jak Wam się podoba.
Przejdźmy sobie teraz do podsumowania. No więc jest to prototyp, zawsze ciężko się ocenia prototypy, no bo to nie jest skończona wersja gry, więc ciężko mi powiedzieć, jak to będzie wyglądało w wersji finalnej, bo i jakość komponentów nie jest ostateczna, ale też zawartość jest tylko pewnym tam wycinkiem gry. Jak już wspominałem, mamy tutaj 4 demony z 12, no nie mamy oczywiście wszystkich lokacji, kart, grafik i tak dalej. Ale mogę powiedzieć, że po rozegraniu i po zagraniu sobie w ten prototyp kilka razy, jest to jedna z bardziej unikalnych i ciekawszych gier, jakie miałem okazję grać w tym roku. Oczywiście możecie powiedzieć, znowu Marek się tutaj jara i ekscytuje kolejną grą. Zawsze pozytywnie ucieszony, <laughs> nie zawsze tak jest. Ale tym razem muszę powiedzieć, że faktycznie jestem bardzo tą grą pozytywnie zaskoczony. Może dlatego, że ja lubię takie klimaty ostatnio horroro, demoniczne, może za dużo grałem w horror w Arkham, nie wiem, ale bardzo mi się to tutaj podoba, bo mimo że okej, już były gry, w których walczyliśmy z jakimiś potworami, demonami i tak dalej, no to ta gra jest moim zdaniem jedną z bardziej takich unikalnych w kontekście samej rozgrywki tego, co tutaj robimy, bo to jest taki horror bardziej na poważnie. Nieco takich, znaczy horror w Arkham na przykład, który też jeszcze na moim kanale wiele razy pokazywałem, też można powiedzieć, że jest taką jednak troszkę poważniejszą grą, no ale też nie do końca, no mamy tam jakieś bronie, strzelby, wiecie, kije baseballowe, inne rzeczy i też walczymy, tłuczemy się z tymi różnymi bestiami, stworami. No tutaj mamy zawsze jednego przeciwnika i to jest ten nasz demon, który się manifestuje, objawia się na planszy, robi różne rzeczy. I to przypomina bardziej takie faktycznie mroczne, straszniejsze horrory, nie takie klasy B, tylko takie faktycznie, w których można się bać, w których, wiecie, jest jakieś domostwo, tam coś się dzieje, nie wiadomo co. I bardzo fajny jest tutaj klimat. Bardzo ten klimat jest fajny, klimat się wylewa z gry, z akcji, które robimy, z tego, co tutaj się pojawia, z tych kart wydarzeń. Ten w ogóle kodeks Demonium, ta cała księga, to jest w ogóle świetna sprawa z tymi wszystkimi informacjami o demonach, o sprzęcie, o różnych cechach tych demonów i my musimy jakby wydedukować z tej księgi, z tego, co odkrywamy, z kim mamy do czynienia, się musimy przygotować na ten rytuał. Super, no to jest trochę tak, wiecie, ja gram dużo gier w życiu i z racji recenzowania i są różne gry, lepsze, gorsze i tak dalej, ale mało jest takich gier, które by człowieka zaskoczyły troszeczkę klimatem, może zasadami, może tematyką, może rozgrywką i ta mnie bardzo zaskoczyła. I to już jest ogromny plus, że w dzisiejszym świecie, w dzisiejszych czasach jakby w zalewie tych gier, które są, wiecie, kopią czegoś, kopią czegoś, kopia, kopii, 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 no to tutaj mamy coś unikalnego. Oczywiście, że u podstaw mamy dalej to, że mamy jakiegoś tam bohatera, mamy akcję, łazimy nim po planszy, potem się idziemy jakieś tam eventy, potem znowu chodzimy. Ale jednak cały ten myk, cały ten patent z tym odkrywaniem wskazówek, z tym, że mamy różny sprzęt, każdy sprzęt to jest taka ta gra w grze, mamy różne przedmioty, ten equipment nasz, mamy różne takie, mamy na myśli fizycznie, jakieś kółka, którymi obracamy, coś gdzieś, coś tam wsuwamy, musimy dopasować symbole, dopasować kości do czegoś, powoduje, że to jest bardzo fajne, bardzo przyjemne, no i jakby cała ta napięcie, czy ten demon, którego my tropimy, czy my wiemy, który to jest, czy nie, no bo czas się kończy, karty eventów schodzą, mamy coraz mniej czasu.
I fajnie by było go przywołać i jakby wygrać i odegnać, ale nie jesteśmy pewni, który to jest demon, a musimy się odpowiednio przygotować, więc musimy przynieść w naszej HQ, z naszego jakby ciężarówki odpowiednie przedmioty do rytuału, może odpowiedni sprzęt. No jest to bardzo fajnie wymyślone. Jeśli będzie tego, mówię, 12 tych demonów w wersji finalnej, to będzie bardzo duża różnorodność. Dużo tych fajnych patentów, choćby to, że kiedy giniemy, zamieniamy się w tego ducha, który może pomagać innym graczom. Wszystko w tej grze jest bardzo tematyczne, klimatyczne i dobrze wymyślone. Znaczy mnie to nie dziwi, bo Hexplored w ogóle jest bardzo fajną serią, to już zmieniając temat. Jeśli lubicie gry fantasy, to radzę się, jakby Wam polecam zapoznać, bo te gry są bardzo fajnie wymyślone. I czuć tu troszeczkę czasem podobnie do Hexploryta właśnie, choćby z tymi kartami, jakimiś tam Afterlife. Tam też było tak w Hexplorit, że była jakieś takie karty, pamiętam, że możemy wcielić się w jakiegoś ducha po śmierci. Karty bossów w ogóle wyglądają, przypominają te Hexplorytowe, ale oczywiście mówię, mechanicznie rozgrywka jest inna, ale bardzo, bardzo ciekawa gra. Oczywiście widzę tu pewne jakieś mankamenty, bo nie wiem na przykład, jak będzie wyglądała regrywalność tej gry. Ja nie wiem, jak będzie w finalnej wersji wyglądało. No będziemy mieli 12 demonów, ale teraz pytanie, czy na przykład kiedy będziemy grali w tą grę enty raz, to nie będziemy na przykład w stanie rozpoznać, czy dany event już gdzieś widzieliśmy. Może te eventy będą gdzieś na tyle charakterystyczne i zapadną nam w pamięć, że po eventach będziemy w stanie dojść do tego, jaki to jest demon. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, wiecie, no to nie jest pełna wersja gry. Też pytanie, jak oni to wykonają, zrobią od strony jakby takiej fizycznej, no bo jeśli będziemy mieli pudełeczka, a byłyby to na przykład pudełeczka tekturowe i do tych pudełeczek chowamy na przykład demona, to wiecie, jak jest z kartonowymi pudełeczkami, że będziemy już wiedzieć, które otwieraliśmy wcześniej, które nie otwieraliśmy wcześniej, bo one się wyżywają przy otwieraniu, bo mamy te skrzydełka, więc fajnie było, jakby one były takie sztywne, że faktycznie są ściąganym wieczkiem zamykanym, no bo wtedy nie, losując demona nie będziemy w stanie stwierdzić, czy graliśmy przeciwko danemu demonowi, czy nie. Jest tutaj dużo niewiadomych, tak jak mówię, jak z każdym prototypem, ale to, co widziałem, jest jakby super klimatyczne, super fajne i bardzo mi się ta gra podoba. Nie grałem nigdy w taką grę. No, oczywiście jest dużo gier, w które nie grałem w życiu, no ale ja przynajmniej z tych, które grałem, no nie grałem w taki horror z prawdziwego zdarzenia. To nie jest właśnie Final Girl, nie jest Final Girl, horror klasy B, czy nawet horror w Arkham. Jest to faktycznie dużo grozy, dużo napięcia, dużo śledztwa i tropienia tych demonów. Także bardzo, bardzo spoko. Więc tak jak mówię, link do kampanii będzie w opisie do tego filmu, więc zachęcam, nie polecam Wam tej gry, w sensie nie każę Wam jej kupić, nie mówię, że teraz idźcie, kupcie, bo tak jak mówię, jest to prototyp. Nie wiem, jak będzie wyglądała finalna wersja gry, to będę w stanie ocenić, kiedy ona gdzieś tam kiedyś wyjdzie, jeśli do mnie dotrze. Ale na ten moment jest, uważam, bardzo ciekawa, bardzo unikalna i bardzo warto się jej przyjrzeć, więc wejdźcie sobie na kampanię i sobie zerknijcie, jak to wygląda, czy tam będzie coś jeszcze odblokowane, czy nie. Mam nadzieję, że ta gra się ufunduje z sukcesem, bo no mało jest unikalnych gier, mało jest gier unikalnych, mało jest takich gier, że po zagraniu, przeczytaniu instrukcji stwierdzacie, uuu, kurczę, fajnie, no czegoś takiego nie było, dawno w coś takiego nie grałem, coś takiego unikalnego.
Zobaczymy. No na ten moment w prototypie upierdliwe jeszcze jest też setup gry, na przykład, to tylko rzecz mi się przypomniała, że jest tutaj dużo jakby rzeczy, które trzeba rozłożyć, wyłożyć, a przez to, że te wszystkie znaczniki no to jest cieniutkie, no to jest prototyp, to powoduje, że ciężko się to układa, rozkłada, przekłada. No ale ja jestem bardzo, bardzo zaintrygowany. Także takie klimaty, no wy jeszcze nie macie tej gry w rękach, ale teraz Halloween się zbliża, więc idealnie taka mroczna, mroczna, horrorowa gra. Jeśli właśnie ograliście kiedyś taką Posiadłość Szaleństwa, a chcieliście, żeby ona była bardziej mroczna, bardziej taka demoniczna, no i bez aplikacji, to też taki Netherwatch idealnie Wam powinien podejść. Jeszcze raz zachęcam do odwiedzenia kampanii, zachęcam do zostawienia łapki w górę, do odwiedzenia mnie na różnych social mediach, no i do obserwowania, lajkowania, followowania. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!